Mówi Zbigniew Markuszewski, trener Chrobrego Głogów.
Jestem zadowolony przede wszystkim z tego, że nareszcie znaleźliśmy sparring partnera, który chciał z nami zagrać, bo mieliśmy do tej pory potężny problem. Na pewno jest to inna mobilizacja niż na treningu. Zadowolony jestem z tego grania, ponieważ parę elementów graliśmy bardzo poprawnie. Wiadomo, że jest parę jeszcze rzeczy do poprawienia, ale w końcówce sezonu uważam, gramy przyzwoicie i na pewno jesteśmy w stanie walczyć z Zabrzem o piąte miejsce.
Jak do tego meczu będziecie podchodzić, jak się będziecie przygotowywać?
W tej chwili przygotowujemy się naprawdę bardzo ciężką pracą i w terenie, i u siebie, i na siłowni. To był ten okres świąteczny z taką długą przerwą. W tej chwili jesteśmy już normalnie w cyklu treningowym, startowym. No i na pewno chcemy walczyć o to miejsce wyższe. Nie zadowalają nas miejsca takie, jakie do tej pory gdzieś tam mieliśmy. Staramy się walczyć o piąte miejsce. Byłby to dla nas duży sukces i na pewno będziemy walczyli.
Mówi skrzydłowy Miedzi Legnica Andrzej Brygier.
Chcieliśmy realizować zadania taktyczne, które założyliśmy sobie przed meczem i ten tydzień, który trenowaliśmy, ustawialiśmy się typowo pod Puławy. Część tych zagrywek nam nie wychodziła, po prostu nie graliśmy konsekwentnie do końca, stąd szybkie kontrataki ze strony Głogowa i wynik taki, jaki był właśnie na koniec, przez to właśnie, że nie realizowaliśmy tej naszej taktyki, którą sobie założyliśmy.